Wszyscy są blokowani. Tata, wyjdź sobie do herbaty, tylko ro, coś mi pływa w herbacie.
No to wyleję.
Wylej.
Tu masz.
Są blokowani. Nie, mucha mi pływała, jakiś robak w herbacie. To mucha była, nie, robak jakiś czarny. Dawaj, idziemy na Omegle, widzowie, idziemy na Omegle. Omegle, T V. Idź tam, zamknij mi te drzwi, tata.
Już? Daję ci świeżą herbatę.
Dobrze, idź. Siema!
Siema.
Mam pytanie, ko- czy kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Chyba tak.
To ja jestem, witam.
A to jesteś ty ten od Tata jest kola?
Tak, tak, zgadza się, tata jest kola, tak.
To powiedz, powiedz.
Co mam powiedzieć?
No, że tata jest kola?
Tata jest kola, i... Tata jest kola, jedź, by...
Ej, Mogę, mo, mogę z tobą fotę?
A ile masz lat?
Malutko.
Ile?
piętnaście.
Spierdalaj. Siema, ziomek. Siema, ziomek.
Jasper, kurwa, siema Dawid.
Siema.
Siema Dawid.
Siema, ziom.
Siema!
Za kim ty kibicujesz?
Ja <laughs> jestem za Legią.
Ja tak samo. Dziś kwitnie róża, no i kwitnie bez.
Jak tam u ciebie?
Dziś biega Legia, bo najlepsza jest. Nasz klub kochany jest niepokonany. Nasz klub kochany to nasz polski klub. A my kibice mamy jedną pięć. Polska Legia najlepsza jest.
Brawo!
Siema, dziewczyny.
Siema.
Kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Siema.
Siema Jasper!
Siema.
Jestem twoim największym fanem!
Spoko, robię live'a, wejdź na mojego live'a.
Wiem, jestem na twoim live'ie. Największy fan jestem.
A ty skąd jesteś? Z Anglii?
Nie.
A jak nie z Anglii? Masz flagę Anglii tam z tyłu.
Nie, nie mam, nie mam.
Ja.
Z dupy.
Siema, dziewczyny.
Kurwa.
Pięknie wyglądacie. Jesteś ładna.
Telefon ci dzwoni, mama.
Nie, nie, hejterzy.
Gdzie mój telefon?
Hejterzy.
Co?
Hejterzy.
Hejterzy, hejterzy ci dzwonią?
Tak.
A gdzie, ro- a gdzie robisz live?
Czemu, czemu masz hejterów?
A gdzie robisz?
Bo jestem, sła- jestem sławnym youtuberem.
Jestem sławnym youtuberem.
A jak się nazywasz?
Jakim?
Na YouTubie?
Na YouTubie?
Tak.
Wysłałem ci nazwę.
Wysłałem ci nazwę.
Ej, nie masz live'a.
Mam live'a.
Mam live'a.
No nie masz!
Wysłałem ci nazwę.
Wysłałem ci nazwę.
To nie te konto.
To nie te konto.
Nie te konto.
Nie te konto.
osiemdziesiąt widzów. osiemdziesiąt widzów.
A czemu nikt nic nie pisze? Chyba nie,
Piszą.
Piszą.
chyba nie jesteś taki sławny.
Czemu piszą X D?
Debiki. Siema. Mam pytanie, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Kogo?
Dawid Jasper.
A po co ci to do życia?
Bo jestem sławnym youtuberem.
Aha, na pewno.
Tak, Dawid Jasper. jedenaście tysięcy subów na kanale YouTube. Na serio. Ile ty masz lat w ogóle? O ty kurwo jebana szmato. Szmata. Siema ziomy.
Siema!
Niemożliwe.
Witam, Dawid Jasper, witam.
Siema. Dawid! Ej kurwa, ty, ty, ty nie fejkujesz. Ja
Na
To nie jest
myślałem...
serio.
fake?
Serio, to... Ej Dawid, mam do ciebie pytanie w sumie, bo grałeś na Nixie, Nix R P, tam grałeś jako policjanta?
No. No.
O kurwa, to jednak nie był fake, bo myślałem, że fejkujesz. Co tam, Dawidku, robisz?
Ani siedzę, prowadzę live'a, wiesz, po staremu, po staremu. A ten kolega, co to za kolega twój?
Który kolega?
Ten, co siedzi na krześle. Co to jest za Pokémon, kurwa?
Pokémon, kurwa.
Ja nie mogę.
Kurwa, tatuaże na rękach, kurwa, i myśli, że jest kozakiem, kurwa.
<laughs>
Na jednego strzała byś patrzył, kurwa, bym ci walnął.
Dobra, czekaj. Dobra, tu.
Boże.
Na jednego strzała byś patrzył, bym cię walnął.
No jest ciekawe.
No, czy, czy ciekawe, spotkamy się, to cię przekonamy, kozaku. Z internetu.
Daj mi sekundę. Daj mi ten.
Nie będę, nie będę się kurwa z żulami spotykał.
Z żulami żul to twój stary, żul to twój stary.
Nie wyzywaj. Nie wyzywaj, Dawid jest zajebisty. Ja jestem jego fanem, ja go uwielbiam. Jest moim... No jak zawsze
No nie.
Ale tego żula jebanego, co siedzi na krześle, mówi zam, żeby zamknął mordę.
wyświetlam...
Serio?
Dobra, czekaj.
Tak wam kurwa donaty wysyłamy?
Daj mi, <laughs> daj mi kurwa ci dam.
Nie ma chuja, że ci dam.
Daj mi no kurwa, bo nie muszę...
Nie będę kurwa tej patologii kurwa wspierał.
Nie, daj kurwa, Dawidkowi trzeba dać.
Nie.
Daj kurwa, Dawidkowi trzeba.
Nie.
Spierdalaj. Siema!
Siema!
Mam pytanie, dziewczyny, kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie.
Spierdalaj. Siema! O kurwa, koniec. Kurwa, to moje dzieci. Siema, ziomek! Siema!
Dawid Jasper, ja pierdolę.
Siema, witam! Co tam, co tam? Co to za grubas jebany, kurwa?
Kurwa, no.
Obok ciebie. Tusiok pierdolony.
Jasper, co ty kurwa, nie znasz?
Kurde. Siema!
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 Siema.
Dzień dobry pani, witam panią.
Grubasie.
Witam panią, witam panią, witam panią. Co pani tak leży na tej kanapie, tak leży i smuci się?
Grubas.
Brzydka, brzydka, nie obrażaj mnie. Gocha, gocha pięć złotych. Pani jest gocha, gocha pięć złotych. <laughs> Gocha, gocha, gocha pięć złotych, kurwa, na tysiąc procent. Polubiłem gochę, kurwa, to była normalnie fizyczna gocha normalnie. <laughs> A kurwa. No lecimy dalej. Siema. Idiotka. Siema.
O, cześć Dawid!
Siema Dawid!
Cześć Dawid!
Siema.
Siema Dawid!
Cześć Dawid! Jak tam u ciebie?
Dawid, ja dzwoniłem do ciebie, dzwoniłem do ciebie, ale nie odbierasz.
Dobrze live'a robię, live'a robię. Wejdziesz na live'a?
Ty mi dałeś telefon, jak byliśmy w Ustce koło statku Dragon i nie, odebra- nie odbierasz ode mnie telefonu, a mówili, żebym dzwonił.
A jaki miałeś numer, bo czemu się zablokowałem?
Nie będę ci mówił teraz na live'ie.
A to czekam, może wyciszę ekran, wyciszę ekran i live'a i podasz.
Nie. Dawid, ja ci nie ufam, ja ci nie ufam.
Nie ufasz mi?
A może... A
Spierdalaj. Siema!
Halo?
Debilki. Siema!
Siema, co tam u ciebie?
Mam pytanie, kojarzycie takiego youtubera Dawid Jasper?
Kurwa, chyba nie.
Spierdalaj. Siema!
Hej! Dzień dobry.
Mam pytanie, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Tak.
To ja, witam, to ja.
Ej, a pan chodził kiedyś do logopedy?
Nie?
Przydałoby się panu.
Spierdalaj, dziwko. Co za dziwka jebana, ona chodzi dziwka do logopedy. Te dziwki chodzą, ta gruba i ta kurwa dziwka chodzą do logopedy. Szmata. Siema ziomek. Co tam u ciebie? Siema. Hi.
A, cześć, cześć, siema.
Co tam u ciebie? Co?
No, dobrze.
Mam, mam pytanie, kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Czekaj, przyciszę i telewizor, bo za głośno u mnie gra. Powtórz jeszcze raz.
Czy kojarzysz takiego youtubera Dawid Jasper?
Nie bardzo, a kto to jest?
Debil. Siema! Sie... Siema!
Widziałeś tego?
Debilki. Siema! Kolejne dziwki. Siema! Kolejny debil. Siema! Siema dziewczyny, siema dziewczyny.
Okulary, daj. No nie. Będzie ślepa bez okularów.
Siema, co tam? Siema dziewczyny. Kolejne dziwki. Siema ziomek. Siema ziomek.
To
Debil. Cześć dziewczyny. Mam pytanie, mam pytanie. Cześć dziewczyny, mam pytanie. Ale poczekajcie, mam pytanie, mam pytanie do was, mam pytanie do was.
Jakie?
Czy kojarzysz takiego, kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
Debilka. Dobra, spierdalam z tego Omegla. Kurwy jebane, kurwy jebane z Omegla. Kurwy, kurwiszony jebane z Omegla.